Dzień dobry drodzy widzowie, w tym odcinku po raz kolejny gramy w War Thunder. Proszę o odwiedzenie ostatniego odcinka i dzisiaj edytowanie nie będzie, za to jutro będzie. I dziś nie będzie edytowania, ponieważ mam nauki dużo po prostu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz brzmi tak, że em, proszę obejrzeć film porównanie Minecraft Bedwars i Roblox Bedwars. Plan teraz, plan prosty. Atakujemy punkt B, dobra. Chwila, ja panzer? Jak... A ja... Jak... Jak panzer... Co? Jak jak... Jak... Nieźle, ale jak panzer jest... Miał chyba... Nie wiem po prostu. Okej, okay, czemu... Okej, tutaj trzeba... Co jest? Nie zdążyłem. Skąd? Tłumaczycie mi, że tak... Patrzyłem, tam go nie było. Tam nic nie było. Dobra, bierzemy pantera. I plan jest prosty. Musimy zamiast tej pantery załatwić sobie lepszy czołg z sześć kropka zero. To jest Lex pancerem czterdzieści jeden, ponieważ przydałby się lekki czołg. Bo taka pantera, która ledwo co może tym obrócić. Obrócić tym. No i potem zamiast Tiger E załatwiamy sobie Panterę A. I po Panterze. I potem, nie, potem i tak, i po Panterze A załatwiamy oczywiście Tiger H. Tiger dwa H. Jednostka zniszczona. Udało mu się naprawić.
Ach! Ajajaj, został nam jeszcze jeden czołg o nazwie M sto dziewięć G. Byśmy się... Nawet nie zdążyłem wybrać, ale wybrali, bo wybrała się ta najlepsza drogaś. Mamy punkt C i okej, siedem. Szybki ten pistolet maszynowy. Opa. Ajajaj. trzy, dwa, jeden i zmiana. Cały i zdrowy myśliwiec bojowy. Dobrze. Wszystko gra i gitara, jakieś... Um... Tędy pojadę. Okej. Oj, nie!
I nie ma mnie. Ach, i to będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie i do widzenia!